Yo, siemano, z tej strony Kuba, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku kolejny odcinek z Minecrafta i w dzisiejszym odcinku będziemy robić sobie podziemny magazyn, bo jak wiecie, tutaj troszkę miejsca za mało na rzeczy, dlatego w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie podziemny magazyn. Jak wiecie, dzisiaj jest sobota i dzisiaj mam 4 filmy na nagraniu, już jeden jakby wstawiłem wczoraj, tak o później godzinie. No i teraz muszę wstawiać ten, bo dzisiaj muszą być jeszcze 4 filmy, muszę nagrać, dlatego no troszkę trudno, ale mam nadzieję, że dam radę. No i co? Zaczniemy sobie, zejście zrobimy. Zejście myślałam, żeby tutaj zrobić, o. Raczej tu, o. Nie, poczekajcie. Tutaj, o, tak, tutaj pod tortem. No bo tutaj będzie chyba najmniej będzie przeszkadzać. No i no, na pewno miejsce nam jest potrzebne, bo mam dużo itemów i się one już mi tutaj nie mieszczą. A w następnym odcinku postaram się przygotować książeczki, żeby mogliśmy sobie zrobić epicki kilof. No i może jeszcze i zbrojkę. Dlatego przez odcinek będzie ten, zaraz zrobimy sobie magazyn. No i może, a w następnym odcinku będziemy sobie ogarniać jakieś jeszcze kilof i jakieś zbrojki. Dlatego jak chcecie dowiedzieć się, jak to będzie i jak będzie wyglądać, to zostańcie do końca filmiku. No i zaczynać, tylko oczywiście zostawcie subskrypcję i łapeczkę w górę, żeby nie przegapić żadnego kolejnego odcinka. No i co? Lecimy z tym koksem. Dobra, na pewno to sobie wykopiemy. Łopata to na pewno nam się przyda. Tylko łopata, łopata, tak, łopata łopatą, ale gdzie ta łopata? Dobra, mamy tutaj drewno i wszystko. Czyli lecimy. Bierzemy patyk. Czyli te, dobra, bierzemy łopatę i kopiemy w dół. Troszkę kawałeczek. No i muszę wam powiedzieć, że filmu z Diaksem niestety nie będzie. No bo jakby wam to powiedzieć, troszkę no jestem u dziadków i dlatego no nie mam jakby to zrobić. Ja, ale słabo, tutaj nic nie zrobię. Czekajcie. Wkopię się w górę. Też miałem taki jeden pomysł, ale nie wiem, czy on mi się by udał. Czekajcie. Weźmiemy tutaj strzały wyrzucimy. Idziemy to do eku. I podniesiemy. Raz, dwa, trzy. Dobra, hop. I do góry. I też miałem taki jeden pomysł, bo już tam coś tam trochę, jakby można powiedzieć, przygotowałem to miejsce. Zobaczcie, tutaj takie bardzo fajne miejsce, wgłębienie. No i tutaj jeszcze trochę dostawiłem klocków i tutaj miałem, mówię, a może tutaj zrobię magazyn. I myślę, że tutaj zrobimy, dlatego już rozkopujemy. No bo chodzi o to, że ja już dobrze z tym przygotowałam, mówię, a tutaj będziemy mogli sobie jakąś bazę, jaką będziemy zrobić, coś takiego. No bo jak mówię, tam już patrzyłam, tam jest jaskinia i nie chciało mi się tam murować, coś takiego. No i dlatego jak widzicie, tutaj to rozkopiemy.
Dobra, bierzemy tak, tak, tak. No oczywiście, jak już mówię, to jak wam się film podoba, to zostawcie łapeczkę w górę, no i subskrypcję. Lecimy. No i mówię, sorry, że no nie będzie żadnego filmu z Diaksem, ale jestem u dziadków i teraz no nie miałam by jak nagrać, a króliczek jest w domu, dlatego może najwyżej będzie film, poczekajcie, w poniedziałek, poczekajcie, w poniedziałek albo we wtorek ewentualnie mogę nagrać film. Myślę, że maksymalnie to w poniedziałek, ale tak myślę, że we wtorek jakiś filmik z Diaksem wleci, nie? Dobra, lecimy się przespać, żeby nam tu nieważne. Potwory nie atakowały. No, idziemy się przespać. Wiem, że są pochodnie, ale to tak i tak daje, trochę pomaga, ale nie jakoś do końca. Nie jest jakieś mega. No tego trudno. O nie, albo tam wpadłem. Dobra, bierzemy sobie tutaj. Śpimy. Dobra, lecimy. Czy mamy... No tak, jak myślałem. Odłożymy, muszę sobie trochę miejsce zrobić. Musimy sobie wziąć to. Na pewno trochę desek. Tego jestem akurat pewien. Budulca i tak i wszystkiego. Dobra, lecimy sobie tutaj i kopiemy. Pyk, lecimy. Dobra. Wykopiłem sobie taką, no nie chcę, żeby to było jakieś za wielkie, najwyżej sobie jeszcze muszę zawsze, pamiętajcie, powiększyć to. Tego no nie potrzebuję tego jakoś jak na tą chwilę wielkiego. Tylko nie ma co. Dobra, wykopiemy sobie tutaj i na bokach damy... W sumie to możemy dać drewno. Tak. Jezus Maria, czernik, ale laguje. Jejkuś. Dobra, stawiamy bloki. Pyk, pyk. Serio? Serio? Dobra, już nieważne. Nieważne. Stawiamy tutaj. Blok, blok, blok. Pyk, pyk, pyk. Dobra. Tak, wykopiłem sobie łopatę. Łopatę zrobiłem, myślałem na początku, że zrobiłem sobie diamentową, ale <laughs> diamentowa łopata, no tak to słabo widzę. Dlatego wziąłem żelazną, będzie lepsza. Nie no, nie lepsza, ale wiecie, o co chodzi, że diamentowej trochę mi szkoda by było tego dać jednego diamencika. Tylko no, tą weźmiemy. Dobra, bierzemy sobie, kopiemy. Pyk, pyk. Pyk. Jezus, ale laguje. Ale ścina.
Dobra, bierzemy tak. Jeszcze tutaj myślę, że wykopiłem sobie jeszcze z dwie ścianki takie w tamtą stronę. Ta jeszcze jedna. Dobra, tutaj. Pyk z dołu. No, ile już film trwa? No nie, no damy radę zrobić. Oczywiście ja tutaj postawiłem już skrzynki, a poza odcinkiem wszystkie tutaj itemy przyniosę. No, nie będę na odcinku chodził w tą i we w tą. No, byłoby to nudne, a tym bardziej, że film by był za długi i albo by się wam nie podobał, bo był za długi, by nie oglądaliście, albo by było tak, żeby po prostu nie mogłem przesłać, bo już nie wiem teraz, jaki długości film mogę przesyłać. Bo teraz to chyba czym więcej subskrypcji, tym czy tam polubień, coś takiego, to tam można dłuższy film nagrywać, ale w sumie nie wiem. Dlatego no, nie wiem, film może być długi, ale wiem, że raczej wam się nie będą w sumie podobać filmy takie, dlatego nie wiem jak YouTube, jakby już wiem, że mówię co, prawie co każdy odcinek, trzy odcinki wstecz, YouTube bardzo blokuje komentarze, a jak będą, to napiszcie, czy chcieliście takie na przykład dłuższe filmy 15-minutowe, a teraz mam takie bardziej jak na przykład, bo mogę nagrywać do 16, tego może być na przykład takie 15-16 minutowe, teraz takie filmy trwają po 10, dlatego możecie napisać w sumie jak będą komentarze, czy by takie 16-minutowe, czy takie na przykład jak 8, 10, w sumie możecie pisać. Dobra, weźmiemy tutaj, damy. Pochodnie oczywiście sobie postawimy tutaj. Pyk i pyk. Dobra. Idziemy sobie po drzwi zrobić. O, dobrze, już ścina cukrowa rośnie. Tam też mamy fermę, rośnie wszystko. Ogólnie mogę wam pokazać, jak wygląda ta skrzynka z jedzeniem. Jest coraz lepiej. I naprawdę jak to zbiorę i wszystko, to będzie naprawdę bardzo dobrze. Zobaczcie to. Czy wy to widzicie? To jest naprawdę tego jest bardzo dużo, bo jak zabiłem tam te krówki, wybiłem większość, to też bardzo dużo mięska było. No i teraz będę już chyba będziemy mogli na odcinkach się nie rozmnażać, ale to trochę tam długo. No i sorry, bo w tamtym odcinku, widzicie, nagle się skończyło, nie? Bo ja nie wiem czemu, jakby, że tam cięcie było normalnie cięcie, wszystko picobello, ale potem jakby to ten film się wyłączyłem, tylko nie wiem do końca, o co tam chodzi, ale w sumie nie wiem. Bo jakąś tam, nie wiem, czy mam funkcję się włączyłam, patrzyłam, coś tam było, jakieś tam funkcje przełączenia, nie wiem, potem po odcinku popatrzę i się włączyło i no i nie przejęliśmy się, tylko przejdziemy się nie w tym, tylko jeszcze w kolejnym, bo teraz już chcę dokończyć to, co mamy zrobić, czyli robić ten magazyn, tam może jeszcze dach potem zrobię po odcinku. Jeszcze drzwi tu zrobię, żeby żadny nam tu mobek nie weszedł. No, ustawiałem skrzynki. Pyk, tutaj mogę w sumie podkopać. Pyk, pyk.
No i dobra, i stawiamy skrzynki tutaj ładnie. Żeby mówić, no bo teraz naprawdę, teraz z tym miejscem to ma jakaś masakra, chyba dobrze to wiecie, jak wiecie, że ja tam w domku to prawie nie ma. No chyba dobrze widzicie. O, widzicie, nie ma za dużo. Ta jeszcze ścianka będzie. Dobra, idziemy tak, weźmiemy se, zrobimy, potrzebuję jeszcze jednego drewienka, może gdzieś znajdę. Najwyżej, albo najwyżej, dobra, to jest, wezmę, skopię, albo najwyżej po prostu pójdziemy jeszcze skopać do lasu. To drewienko, albo całe od razu drzewo. Dobra, Jezu, serio, wpadłem jeszcze. Dobra, idziemy na górę. Ja już będę chyba się z wami powoli żegnam. Może taki 11-minutowy film chcę, żeby był. Tylko drzwi, a w tym czasie, kiedy zrobić, to przypomnę wam o subskrypcji kanału Kubzon Zamłynny. No i oczywiście łapać w górę, żeby wiedziałem, że takie filmy wam się podobają. Już subskrypcji i dzwonka, bo bez dzwonka nie mam, no, nie będziecie na bieżąco, a warto być. Obiecuję. Dobra, bierzemy sobie drzwiczki. Tutaj szukamy. Dobra, mamy takie drzwiczki i lecimy. Tutaj sobie weźmiemy, otworzymy drzwi. No, fajnie mówię, otworzymy drzwi, no dobra, nieźle. Dobra, lecimy sobie tutaj. Siup. Up. No i dobra, ustawimy sobie tak. No i tutaj drzwiczki, myślę, że to jakoś to wygląda. Zobacz. No wygląda to jakoś, tak może nie wygląda to jakoś mega, ale wchodzimy. Tutaj już ładnie w środku sobie wygląda. So, oświetlę to trochę, żeby tutaj z pewnością żadny mobek się nie zrespił, bo by były przypał, jakby tutaj miałam diamenty i by, jakby to powiedzieć, troszkę creeper wybuchł, to nie fajnie by było. Tego, no, oświetlimy, no i myślę, że teraz już powinno być ok. No i już będę się żegnać, oczywiście zostawcie subskrypcję, no i na 10 tysięcy wyświetleń jest mega special, wpadajcie na kanał mojej siostry Natalia Zamłynna, się pojawi film ze mną, tak, kto na tego bardzo polecam, no i widzimy się w kolejnym odcinku, pa pa!